Witam Państwa serdecznie wspólnie z moim kolegą Robertem.
Witam.
Dzisiaj chcieliśmy rozstrzygnąć konkurs, jaki swego czasu ogłosiliśmy. Pytania były następujące. Jak nazywają się dzwony znajdujące się w naszym kościele na Jezioranach? Kościół mamy za naszymi plecami, piękny obiekt i trzy dzwony, prawda, Robercie?
Tak.
Jak nazywają, może jak brzmi poprawnie odpowiedź na te pytanie, czyli jak nazywają się te dzwony?
Z inicjatywy naszego księdza kanonika Ryszarda Adamczaka pierwszy dzwon został zamontowany w 2002 roku. Jest imieniem świętej Faustyny. Następny dzwon w roku takim, którym pamiętamy wszyscy, 2005, kiedy zmarł nasz największy autorytet Jan Paweł II, został zamontowany drugi dzwon imieniem świętego Jana Pawła II oraz w 2007 roku został zamontowany dzwon imieniem świętej Rity.
Jesteś, Robercie, tutaj szafarzem od dawna?
Tak, tak. Od 20 lat już jestem szafarzem Najświętszego Sakramentu.
I jak to współpraca ci się tutaj układa?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jest duża życzliwość ze strony też mieszkańców, także współpraca się układa bardzo dobrze Kościoła ze spółdzielnią mieszkaniową, również z klubem Relax, także dziękuję też za tą współpracę wszystkim ludziom dobrej woli.
No dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, i teraz tak, spośród prawidłowych odpowiedzi, bo tych odpowiedzi było dużo, ale tych prawidłowych, takich, żeby określić dokładnie te trzy nazwy dzwonów, nie było zbyt wiele. I spośród tych rozlosujemy trzy nagrody. Bardzo proszę, Robercie, nie patrzymy tutaj, tylko losujemy.
Tak, oczywiście. Także pani Patrycja Winkiel, gratulujemy serdecznie.
Patrycja Winkiel, bardzo proszę. Drugie
Drugie. Druga osoba, która została wylosowana, pani Iwona Kołakowska. Również gratulujemy bardzo serdecznie.
i trzecie.
I pani Dominika Dominiczak. Również gratulujemy bardzo serdecznie i dziękujemy za tak liczny udział też wszystkich osób, które brały udział w tym naszym konkursie.
Dziękujemy Państwu serdecznie, gratulujemy zwycięzcom tego konkursu. Polecamy się z naszymi konkursami, które dotyczą takich lokalnych spraw i myślę, że to właśnie jest domeną tego, że mamy tak dużą frekwencję, jeśli chodzi o udział w tych konkursach. Robercie, Tobie również dziękuję i liczymy na to, że dalej będziemy jakoś fajnie współpracować.
Tak. Oczywiście. Dziękuję bardzo klubowi Relax za tą bardzo dobrą działalność w tym trudnym czasie koronawirusa, także dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.